Kura zagrodowa. Zauważcie. Umaszczenie pstre, można powiedzieć. I ona dała już w tym roku trzeci miot młodych. Proszę bardzo zobaczyć, co to za czpiotki małe tutaj są. 13. 13 młodych. I idą pod kwokę karzełka polskiego. Tutaj niech mama jeszcze trochę sobie posiedzi na jajkach. Tak, ojejku. Dobra. Tutaj jest następna.